Oto jak bardzo failowałem. Tak! Nie tak! Tak! A teraz to skończmy. Fuck. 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 Le fuck. Lewituj, lewituj, lewituj w spokoju. Jesteś! <laughs> Mam cię. Jesteś moja. Tylko moja. Mam cię. To też muszę przywrócić do siebie. Tak by wypadało. Lepiej ją ściągnąć tam, że miał bliżej z przesunięciem. Hop. Yep. Derp, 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 derp. Okej. Ta skrzynia później. Sobie na razie tu przesunę. Się zatrzymaj gdzieś tu. Stój! Wracaj! Tak, tu. Zostań. Dobra skrzynia. Idę po twojego brata. To jest strasznie nieznośny. Jesteś! I am a fucking genius. Ale ze mnie jest geniusz. Geniusz, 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 geniusz. Geniusz, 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 geniusz. Okej, trzeba się wyrobić tylko z czasem, jeżeli chodzi o skoczenie tam. Poczekam jeszcze. Albo... Teraz? Cholera, za późno. Wróć. Chociaż w sumie... I tak skrzynia spać musi, i tak się zatrzymujesz przed. I raz, i dwa, i trzy. Za wcześnie. Prawda? Tak. Ech, jeszcze raz. Jak zacznie się wysuwać, wtedy to zrzuć. Tak będzie najmądrzej. Nie tu! Tu. Tu. Zostań na swojej pozycji. Więc zacznij się wysuwać. Patrz na to. 3, 2, 1, go!
Raz, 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 raz. Yes! Pal skrzynię! Jestem wolny. <laughs> Kwak. To będzie zabawne. Okej. Okej. Co jeszcze, że to tak miałem zrobić? To nie jest czasówka. To jest dobrze. Przeskoczyć z tego. Hop. Nie zapadnij się za mną. Ledwo. Timing będzie kiepski. Fuck. Podwójny fuck. Czemu to nie działa na czasówce? A kabel się tam dostanie, wiesz? Da, na górę samą. Hop. Hop. Chciałbym tak jakoś wyłączyć to wcześniej. Jest ten problem, że ja tam nie dobiegnę. Nie dobiegnę z tego tutaj. Spróbuj inaczej. Raz, dwa, trzy. No i nie wskoczę też tutaj. Chwila, moment. Dlaczego nie działasz na dole? Dlaczego nie działasz na dole? Chyba mam pomysł. Ten leci szybciej. Dum, dum. I dopóki tamten się nie złapie... Dam radę!
Nie. Jeden. Jeden. Tak! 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 O tak! Oh yes! Oh my god! Jestem niesamowity. A co tutaj? Hej. I jak ja mam zjechać? <laughs> Ups, chyba to nie wtędy. Oh fuck! Au. Grawitacja mnie zabolała. Coś czuję, że sznur się pojawi też po drugiej stronie. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Po prostu nie zdążę. Nie zdążę. A spróbuję z rozbiegiem. A, wracaj tu! Ech. Nie doskoczę ten sposób. Nie. Fuck! Błąd. Okej. Więc to leci tu. Hej. I muszę tak się wyczasować, żeby się złapać tego szybko. Ale. Rozbujaj. Wracaj, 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 wracaj. Nienawidzę cię. Jak ja niby mam zdążyć? No nie zdążę. Chyba że. Nie, bo musisz obrócić. Yep. Nie, wracaj! Ach, jeszcze raz. A, fuck! Jeszcze raz.
Jesteś tu. I jak mam się wyrobić czasowo teraz? Nie. Spróbujmy w ten sposób. Nie uda się. Mam, nie! Fuck! Czyli zanim dolecisz, się rozpędzisz. Mój kabel! Byłem blisko! Prawie się udało. Teraz, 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 raz, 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 raz. Up! Jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój. Papa! Żyję! Udało się. Tu, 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 tu. Okej. Co ja teraz zrobić? Okej, zjechać po tym. I spaść? Mogę się tam czegoś złapać? Tak w ogóle? A może mam to jakoś w międzyczasie kliknąć? Może przyciśnij mnie. Tak! Fuck! To nie jest fajne! Au! Ja się skaczę tutaj. A, okej. Nie lubię tego zmiany! A, fuck, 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 i umarłem. Do góry. Hop. Hop. Aaaa! Raz. Dwa. Hop! Aaaa! Co mam tu zrobić? Jak ja mam to przeżyć? To nie był dobry pomysł. Raz, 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 raz. I... Teraz zły!
Aaaa! Skocz! O, chwila. Jestem bezpieczny. O! O! Poczekam chwilę. Raz, dwa, trzy. Up! Czyżbym? Mi się udało? A jestem na dole bezpieczny? No to wygląda. I... Jestem Bogiem. Po prostu jestem Bogiem. Czy dobrze zrobiłem? Au. To jest czasówka. Fuck. Poczekam. Coś czuję, żebym nie zdążył i tak. Wracaj. Nie wiem, jak ja zdążę, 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 nie wiem, jak ja zdążę. Zdążyłem! Hej! Pomóż mi. O, fuck. O, fuck. To samo z siebie? Okej. Muszę to wyłączyć. <laughs> A, za wcześnie. Teraz. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Go! Go, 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 go! A, jestem bezpieczny. To nie wygląda bezpiecznie. A, okej. Okay. Chyba nie zdążyłem. Aha. <laughs> Jeszcze raz. Skakuj. Nie tak!
Zejdź. 3. Yep. Raz, dwa, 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 tutaj. Yo! Fuck! King shit. Uh-oh. Nie. Czyli muszę skoczyć, to będzie... Okej. Hop! Fuck! Au! <laughs> Ła, ła. Czemu za jakie grzechy? Dlaczego mi to robicie? Jop. A, za wcześnie! To chyba było moje jelito. Okej. Raz, dwa. Hop! A, zdążyłem! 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 Zdążyłem. Jestem Bogiem, jestem Bogiem, jestem Bogiem. Fuck. Chyba tam. Arr! Błąd. Więc jak tylko... A co z tego? Biegnij, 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 biegnij. Może zdążysz? Nie! Au! Au! Okej, okej, spróbuj, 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 spróbuj. Nie, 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 au, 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 au. Jedynie mokra plama. No, come on! Au. Za wcześnie skoczyłem. Top, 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 top. I teraz! Zdążę, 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 zdążę. Hop! A! Jeszcze raz. Muszę włączyć pierw tamto, żeby się tam dostać. Jak skaczesz, jesteś szybszy. I nie! Oh, fuck! Fuck! I tak mi przecięło rękę. <laughs> Nie udało się. Okej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Hop! Za wcześnie. Za późno to znaczy. Muszę mieć większy wyskok. Teraz. Tak, tak. Biegnij. Biegnij, ile ci sił w nogach. Nie! Tak. Teraz? Nope.
Teraz. Za wcześnie. Ale też nie mogę dobiec z jakiegoś powodu. Ciekawe, czy w ogóle coś tam jest. Spróbujmy co innego jeszcze zrobić. Za wcześnie. Za późno! Hop. Nie! Zmiana trajektorii też nic nie pomogła. I teraz, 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 teraz. Ajajajaj, przeżyję! Nie. <laughs> I moje ciało poleciało do góry. Gro. Teraz. Fuck, za wcześnie. Tfu, za późno. Czemu ja zawsze mówię za wcześnie? Jak ja zawsze skaczę za późno. Za wcześnie! Go! Yo. Yo. Yo, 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 yo. Hop! I tak nie zdążę, i tak nie zdążę, i tak nie zdążę. No i... Tam w ogóle jest przejście? Za wcześnie. Nie przeżyję tego. Tfu, za późno! Czemu ja ciągle się tak powtarzam? Czemu ta gra mnie tak stresuje? Hop! Biegnij! Biegnij, mała suko. Czemu? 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 Tam nie ma przejścia? Czy co? Ech. Zrobię to specjalnie. Okej, wróciłem z przerwy na fajka i się zastanawiam, po co jest ten przycisk. I... <laughs> Zaraz go spróbuję, tak wypróbuję. Okej. Może ta ściana tam, gdzie nie mogę się nigdzie przedostać, nieważne jak zaskoczę, to może tam mam się dostać, bo chyba innego sensu by nie było, jeżeli chodzi o tą strzałkę tam. Jeszcze jedna próba, jeszcze poczekamy. Okej, okej, chwila prawdy, chwila prawdy. 3, 2, 1, hop! Udało się, udało się. Wow, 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 wow. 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 A jednak. Internet nie kłamał. Dobrze zrobiłem. Ale czy przeżyłem? Czemu lecisz na małysza?
Hej. Totalny slow mode. To jest tak głębokie zakończenie, że nie wiem, o co w nim chodzi nawet. To jest koniec? Chłopcze? Wytłumacz mi, co się stało. Bo jestem albo za trzeźwy, albo ta gra jest zbyt dziwna. To nie jest koniec? Mogę się wrócić? Czemu mam wrażenie, że mam déjà vu? Czemu mam wrażenie, że mam déjà vu? Dobrze. Mieliśmy cutscenkę. Cutscenki w takich grach, których nie ma w ogóle cutscenek, przeważnie oznaczają koniec gry. Ale ja tu nie widzę końca. Ej! Ty! Ty byłeś wcześniej. Nie, chwila. To ona. No biegnij do niej, stary. To ona? Wydaje mi się, że to ona. Definitywnie to ona. Nie, czy my dostaliśmy cliffhangera? Tak! Dostaliśmy cliffhangera! Dostaliśmy cliffhangera. Czym jest cliffhanger, możecie zobaczyć na Wikipedii, a w skrócie mówiąc, mamy zakończenie, które nie wyjaśnia wszystkiego i urywa się w najgorszym dla nas momencie. Halo często to robiło. Tak, jeżeli chodzi o rozwiązanie, tak, sprawdziłem to jednak na YouTubie. Przepraszam was za tę moją grę. Nie, dobra. Nie przepraszam. Musiałem sprawdzić. Nie byłem pewny. I tak pewnie większość was przeszło tę grę. Albo zobaczyła tu na przykład u innego let's playera. I czy oni sobie poszli, czy co się stało z nimi? Czy menu zawsze było tutaj? Skończyłem grę.
He. Skończyłem grę. Skończyłem Limbo! Tak! Woohoo! Skończyłem Limbo! Yes! A! Jestem mistrzem! Jeden z trudniejszych gier platformowych skończyłem. Dziękuję! Do widzenia!